Byłam faworytką, ale nie byłam taka pewna, szczerze mówiąc. Jednak jestem w mocnym treningu. Wydaje mi się, że nie jestem na takim etapie jak rok temu, że jestem tak przygotowana na początek sezonu, więc ciśnienie trochę ze mnie zeszło i cieszę się, że to jest pięćdziesiąt trzy i pół, a nie wolniej.
No właśnie, z tego wyniku jesteś zadowolona, przynajmniej na, tym, na ten moment y, sezonu.
Jestem bardzo zadowolona, bo tak naprawdę biegałam dwa dni temu i było <laughs> trochę gorzej. I szczerze mówiąc trochę się przestraszyłam, ale jednak to raczej myślę, że wina pogody i jednak nie jest tak źle.
No, niesamowity wynik w ogóle. Nie spodziewałem się, że coś takiego może mieć miejsce. Bo dzisiaj rano w ogóle nawet nie wiedziałem, czy pobiegnę, bo cztery dni temu doznałem kontuzji palca. Wylądowałem w szpitalu, nawet nie wiedziałem, że ten sezon się dobrze potoczy, ale dzisiaj na szczęście dzięki doktorowi pojechałem do doktora Krochmalskiego, który jest naszym lekarzem kadrowym i w zasadzie dzięki niemu mogłem dzisiaj pobiec, bo te szanse już w zasadzie cztery dni temu przekreśliłem całkowicie na ten start, nawet nie wiem, czy nie na sezon, a tutaj udało się pobiec i jestem niesamowicie zadowolony z tego rezultatu, jest wspaniały.
Niespodzianka na pewno, ale taka niespodzianka bardziej, że fajnie, że w końcu polski płotkarz biega bardzo szybko, bo na mnie to tak trzeba patrzeć przez pryzmat jednak najbliższych wydarzeń. Ja pierwszy odcinek sezonu traktuję bardzo, że tak powiem, lightowo, bo pierwszego czerwca biorę własny ślub, mam tak, wesele. No tak szykuję się dopiero startowo na sierpień, tak, czyli na młodzieżówkę Mistrzostwa Europy, tak, po Mistrzostwa Świata. To taki bardziej no z sentymentu, tak, że Politechnika, że bardzo lubię trenera Politechniki i wystartowałem, tak. A, ale no super, gratuluję Michałowi, no, się mega cieszę, że mamy w końcu płotkarza, który no, będzie tu rywalizował ze mną na polskim podwórku.
W sumie się nie spodziewałam. W eliminacjach byłam druga. E, Zuzia pobiegła świetnie, zrobiła minimum na e, Mistrzostwa Europy młodzieżowe i myślałam, że będę za nią, tak szczerze. No ale wiadomo, skupienie e, i musiałam zrobić to, co do mnie należy, czyli wygrać tu u siebie.
Akademickie Mistrzostwa Polski w lekkiej atletyce to ogromne wyzwanie organizacyjne, w tym roku z kilku powodów. Po pierwsze, jest to największa impreza z cyklu Akademickich Mistrzostw Polski. Mamy ponad tysiąc trzysta uczestników z ponad osiemdziesięciu uczelni i dodatkowo mamy również sportowców z klubów A Z S, ponieważ w tym roku impreza ma połączony charakter. E, razem ze studentami będą startowali sportowcy wyczynowi właśnie reprezentujący kluby A Z S. E, Ponadto rozszerzeniu uległ program zawodów. Wyłonimy w tym roku po raz pierwszy mistrzów, e, Polski w takich konkurencjach jak trójskok kobiet, biegi płotkarskie, skok o tyczce czy rzut młotem, co też spowodowało wydłużenie zawodów, e, o jeden dzień. E, Potrwają one trzy, a nie jak do tej pory dwa dni.
O Akademickich Mistrzostwach Polski w lekkiej atletyce mówi się, że to jest taka kulminacja całego sezonu ampowego, największa impreza. Dziś jesteśmy w Łodzi i rzeczywiście no, liczby są imponujące i te tłumy na stadionie też.
No jeszcze by się przydały tłumy kibiców. Mam nadzieję, że też kiedyś do tego do, do, dobrniemy. Natomiast tak, lekkoatletyka pewnie nie bez kozery mówi się, że jest królową sportu i w środowisku akademickim to też jest najliczniejsza impreza. Zawsze cieszy się, niezależnie od pogody, od miejsca, od sytuacji, dużym zainteresowaniem, a w tym roku wróciliśmy po wielu latach, no chyba po dziesięciu, do formuły połączenia tego obszaru dla sportu akademickiego i sportu wyczynowego w A Z S-ie. Mam nadzieję, że to jest dobry pomysł, że się sprawdzi i że tak tylko będziemy tutaj zmieniać to w dobrą stronę.